Halo, halo, witam was kochani bardzo serdecznie. Zagramy sobie kolejny raz w CSGO. Gramy tym razem z Arabem,
Dzień dobry.
z Wujaszkiem, z Martyną
Cześć, cześć.
Hejka.
oraz ze Śrubą, no ale on nie ma TS-a.
Bo jest rudy.
Wróciłem z tej delegacji, stęskniliście się, dawaliście znać, więc będzie kolejny odcineczek. No i lecimy. Co tu dużo mówić.
W oknie.
Lecimy tak nawet na full focusie bym powiedział.
No jak wiem. Patrz CT, patrz CT.
Jeszcze jeden.
Gościu z Diglem grał w ogóle, nie? Ej, konektor jest, konektor.
Jest.
Kurwa, short i konektor.
Dżungla i konektor.
No tu był Maniek Śruba. <laughs> Zagram AWP bez niczego, dobra? Lecimy. A, jeszcze nie wspomniałem, był u mnie dzisiaj Mikołaj i dostałem taką oto kostkę i taką oto AWP-kę. Na streamie może w przyszłym tygodniu zabawimy się troszeczkę w Znajdź Mikołaja i kto go zgadnie, dostanie Paysafe Carda. Paysafe Carda za 20 zł. Idę tam do was, bo mi jeden gościu plecy robi.
Wchodzimy tebe?
Mhm.
Ja patrzę plecy.
Kuchnia jest?
Tak, jest kuchnia.
Plant na shorta.
Za side'em, za side'em.
Marcin.
A ja mam 2 HP. Ja mam 2 HP. Jeden w oknie. Chowam AWP.
Słyszę.
Nice. To on dostał z AWP.
Mhm.
Ode mnie.
Zobacz, ile mu zadałeś. Wyjdę tu i dostanę w pizdę, na pewno.
Nie powinienem zginąć. Musicie wybaczyć koleżance za każdy dźwięk słyszany, ale no trudno, no.
Zrobię zakąskę.
Tak jest, jak się w piwnicy mieszka, niestety.
A nie, to weź sobie mnie trochę przycisz.
Nie, w porządku, w porządku, nic się nie dzieje.
Albo ja mogę mówić w tym, w cesie.
Nie, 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 w porządku, w porządku.
Ale jeszcze dzisiaj nic nie jadła, więc łatwo.
Ale spokojnie, chipsy mam tu pod ręką.
Ej, ej, na blisko, na blisko, przy rampie. Podejdź, żółty. Takie ck. To często się robi tak, że rzucają nejda i broją, bo mało słychać wtedy.
Te?
Nie, wujek dał je mi awę.
Nowy szefu teraz jest.
Dzięki.
Ja trochę teraz na Żyda pójdę, żydzi ktoś?
Gdzie ty pójdziesz? Aha, na Żyda.
Takie...
Jakaś nowa pozycja na mapie?
<laughs> Co tu się dzieje?
Weźcie bombę.
Chodźcie, ba. A nie tutaj, Martynka.
Minus mid.
Nie tupaj i o. No.
Tu też nie słyszę.
Minus mid. Plecy już? To, ej, on B musiał skrócić? Co on skrócił? Minus mid.
Plantuj.
Paka na standard B.
Ej.
A przyjdzie chyba?
A psy? Nie, on jest na A.
A nie, sorry.
Nie.
A coś mi tu.
Cio, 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 cio.
Nie mam broni.
Tu masz auga, tu jest auga.
Mam mameczkę. A wupa.
Aha, to było to.
Kurwa, nie zdążyłem.
Co?
Ej, no mówię wam, no to jedno oko ślepa jestem.
Co mit?
No to dawaj, mam na zajęcie.
Dobra, rzucam na zajęcie.
<laughs> Pikuję rampę. Bije ci globalka. Au!
Sorry chłopaki, muszę iść do nich dawać info na TS-a. Lecę na busta. Było miło.
No co on strzela, shorty.
Okno.
Kurde. O!
No, to są jakieś goldziki, te, ej, oni skracają jak głupi. Był ktoś od nas w apsach?
Short.
No to pali. O, flash z okna. Dobra, palę okno, wjeżdżamy konekta. Smokuję. Dawajcie wjazd. Flashuję go. Albo mu się coś czasem pojebało. No dawaj, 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 ja nie biję, proszę to To nie ma sensu.
Schody wybiega.
Pod schodami.
Jest dżungla.
Paka na rampę.
Dobra.
I na dżunglę.
Nice. No i kochani, powiedzcie mi, jak się podoba to cięcie, bo to będzie pierwszy raz będę ja ciął sam filmik, więc nie wiem, jak to wyjdzie, ale dawajcie znać, czy się podoba, czy nie, czy jednak lepiej zostać w stanie surowym.
Wszystko.
Aczkolwiek wiadomo, że tak, no nikomu się chyba nie chce tak całego meczu oglądać, lepiej go zagrać, nie? Skraca coś pod rampę. Kurwa mać, czemu pikuję po raz kolejny, jestem debilem.
<laughs> Bez kitu.
<sighs>
6 rano najpierw wlecą drzwi, a po drzwiach granat.
No, to nie są filmy, kolego. <laughs> No nic, no jedziemy dalej.
Daj pofantazjować.
Tam możesz powiedzieć jeszcze, wiesz, ulicę, miasto. <laughs> Teraz was walę.
Ja może numer PESEL od razu podam, co łatwiej będzie.
Tak, też tak uważam. Będzie łatwiej, szybciej, w ogóle bez problemów.
Martynka, masz pakę.
Dobra.
O matko!
I córko. Ale to było warzywo.
Ja jestem dzisiaj drewniany bardzo.
Leży.
Jeden był na blisko pod tym.
Plecy, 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 plecy Zandera.
Jeden był na blisko z rampy. I był z magiem, więc spoko.
Under, under jest under. Jestem
Dobra, patrz.
User joined your channel.
snajper jestem.
Siema.
Cześć.
Jak wam idzie?
Najsik.
Jestem snajper.
No, chyba tak.
A w co celujesz?
W głowie.
Mądrze. Wygrywacie, przegrywacie?
Wygrywamy.
Neutralnie na razie.
Tak, nie ma tutaj żadnej odpowiedzi.
Neutralnie powiadasz, Marcinku.
No ja chciałam to rzucić.
User left your channel.
No, super.
Connect.
User left your channel.
No, jest konektor cały czas. Short jest, short jest.
Connect. Zdjął mnie. Connector.
Minus. Jeszcze jeden w konekcie.
Czekajcie, zasmokujemy sobie go. Żeby się nie czuł zbyt pewnie. A to dobry smok. Jeden na plecach już? Kurwa! Kurwa, ale zjebałem. Przepraszam za słowa.
Kurde. Muszę się...
Nocne będą streamy, jak coś, żebyście wiedzieli, że zawsze będą z piątku na sobotę i z soboty na niedzielę. Z tego względu, że w tygodniu nie mam
A ze smokami? Ja na schody mogę rzucić.
jak streamować.
O Jezu. O...
Jest przy schodach typo. Kurwa, nie wziąłem digla ani nic. Mam Glocka.
Drewno, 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 drewno.
Słabo.
Standard.
Jeszcze jeden pod drewnem.
Pod drewnem jest.
No ale no kurwa, śruba blokuje.
Jesus. Uważaj, bo pana mają. Ja bym zrotowała, ja bym zrotowała. A nie, jednak nie.
Dobra, dobra, chodź, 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 chodź. Chodź, cofaj, cofaj.
Dobrze, uciekam. A gdzie ostatni?
Pałacu, biegnijcie.
To chodź na B.
Pałacu?
Pałace?
Tak, pałace.
To cofaj, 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 uciekaj.
<laughs> Nie dowierzali.
Kurde, na 3 razy info podawać? Tak dziwicie?
Nie
No,
Ja nie wiem, jakby...
dowierzali, nie dowierzali.
no szok i niedowierzanie, no.
Dobra, lecę. 5 złotych? Ile?
<laughs> No, powiem wam, że fajny się tym trafił, taki z jajkiem, że tak powiem. Czekaj, jeszcze zafejkuję na B. Na A, znaczy się.
No, już nie mogę, bo już bombę podkładam.
Dobra, dobra, dobra. Kładź.
Idę na lodówę gdzieś usiąść.
O kurwa, jeszcze flashbanga rzucił.
Wow, wow, wow! Mój rejonik jest.
Czekaj, czekaj, idę. Idę, idę, idę. Puść go.
O, ładnie.
Dobra.
Weźmiesz mi AWP, jeżeli tam jest? Mój kałach.
Tu AK jest.
O, wyszło. Trochę dałem dupy z tym, ale wyszło.
Śruba rzuć AWP.
A WP się nie rzuca, bo wtedy krzywo strzela.
Tak, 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 tak. Arab, weź zarapuj coś. Chcesz do masnej ekipy?
Ej, co?
<laughs> Przestaję
Jaram się na złotej karcie.
Nie wiem, co tam się dzieje w ogóle.
Lecę eko. Wjeżdżam na mida na starcie.
Uuu, wjeżdżają, wjeżdżają, wjeżdżają.
No przestań, człowieku.
Halo, halo. Ale no niestety poziom tej gry nie jest zbyt wysoki. W sensie chodzi mi o przeciwników.
Dawaj B.
Macie raczej łatwy.
Przed konektem minus 12 dżunglę poszedł.
No tam śruba czyści, ty. Śruba to ty to chyba na WD-40 jedziesz, nie?
Nie. Poziom graczy nie jest za łatwy, Martynka tymczasem 4-8, nie?
Ta.
Aż mi się przykro w sercu zrobiło, okej, dobra.
No,
Nie no, weź, ja kiedyś szeryfa miałem.
Ale ja mogę się, mam sensowne argumenty, żeby nie
tak.
Śruba, weź rzuć WP.
było.
Za długie paznokcie masz, powiedz i w klawiaturę nie trafi.
Nie, no właśnie nie, ja nie robię paznokci dlatego, że bo nie da się grać.
Ale to nie, no mówię, że dla mnie jest na przykład łatwy. Dla was nie musi być, nie?
Nie.
O, dojeżdża mnie. Minus. Jeszcze jeden. Nie ma mammo już. Uciekam.
Schody.
Ej, mam 1 HP, nie? Ale 2 na 1 porobiłem. <laughs> Idę do ciebie, Martyna.
Ostatni przy schodach był.
Czekaj.
Jestem na B.
Czekaj, odsuń się. Jest schody cały czas. Palę go. O kurwa, ale żem spalił. Paliłem jak byk. To była trochę, nie ukrywam, panika gaming z tą P250, ale jest okej. Ale ważne, że siadło, nie?
Lecę na mida.
A kto wam kałacha wbija?
Komu mi? Nikt. Sam. Ja kiedyś globa miałem, nie? To było 2 lata temu.
Ja sobie też sama wbijałam, nie?
Kiedyś.
No kiedyś, kiedyś. Jak jeszcze grałem, ja mam, nie wiem, teraz mam chyba no 400 godzin.
To miał być sarkazm, którego nie wyczuliście niestety. I czuję się teraz taki
Tak.
Ej, kto rzuca te flesze?
nienapalony.
Rozjechany po prostu.
Kto, co to był za flash? Kto to rzuca te flesze?
A to mój.
Lanowy, lanowy.
No to mój, taktyczny był.
No, taktycznie 100%.
Żeby was trochę zatrzymać, bo nie nadążą. Short.
A, no chyba, że tak.
Short, short, short.
To jest chyba one way, one way.
Lanowy wyrzuci.
Wchodzicie B czy A?
Uważajcie, to jest one way chyba. Nie jestem pewny. Tak, to jest one way, minus, martwy.
Chodźcie na A.
Gdzie?
Na A wchodźcie.
No to ja już smokuję shorta, palę okno i wjeżdżamy. A?
Dżungla przy... No.
Jeszcze jeden dżungla jest. Nie no, jeszcze jeden może być. Może być, ale nie musi. Gdzie jest?
Od mida idzie, schodzi do konektora.
Dobra.
Ajajaj, pałac był.
Pięknie.
Coś raczy w tym meczu, nie wiem, co się dzieje.
Lol, ja otwieram.
Truqusowy, jaką ty masz rangę?
Kto?
Co?
Dobra.
Jak ty otwierasz? Co? A ty, faktycznie. A mi się po wyniku nie ten nie robi. Nie wiem dlaczego.
On ten, walnął wiadro pewnie. Dlatego teraz mu tak idzie.
No co ty, właśnie jeszcze nie.
Nie, plantuję paki cały czas. No i to mu daje tyle tych.
Dobra, dobra, ej.
<laughs>
I od razu wyzywasz, bo pakę plantuję.
Nie, no kurwa. Nie, no nie trafiłem. Truskawkowym nie, trukusowym truskawką.
Firmowe zagranie.
O. Kiedyś tak się będzie nasza grupa nazywać. Trukusowe truskawki. <laughs> Albo że zielone jak żabcie. <laughs> U nas będzie tak około 2-3 tysięcy już, no to.
Rampa, Tetris już, Tetris.
A nie schód, człowieku, ale szukał.
A wierzę. Oka.
Wujek to ci siada.
Paka leży już.
Co ty mówisz?
Under.
A wchodzę.
No kurde!
O.
Minus 49 under.
A wchodzi.
Schody i plantują.
Tam jest minus 49, o.
No kurwa, strzelam mu w głowę i on nie dostaje głowy!
Bo oni głowy nie mają.
Ja pierdzielę! 3 razy strzeliłem mu w głowę i ani razu nie dostał. No magia, no magia świąt, no kurwa. Wczoraj był piątek 13, a nie dzisiaj. Ja pierdolę. Ludzie.
Ej.
Ej, Martynka, oni ci skroili nick, prawa autorskie.
No widzę, widzę. Ja ruszę o report, ja już ten, na psy idę się rozjebać. Ja tu zaraz już ten profil mam pod kontrolą.
B cicho. Mid coś może być?
A te...
Nie, mid czysto.
Patrzysz mi w ogóle?
No, Martyna.
Ja. A under może być.
Rampa po głowie, minus 57.
Dobra, jest. Jest wieża. Po głowie, po głowie babca. Ej, ty, gościu tu do mnie napierdala z tym. Jeden dżungla. No nie może mnie obiegł. Kurde.
Ja ci będę dawał im.
Patrzcie, jak się podrabiają wszyscy. Słabiaki.
Dobra, już kupił.
Oni by chcieli być tacy dobrzy jak Truqusowy, tak?
Kurde, no ja nie mogę nic zabić w tym meczu.
A nie można iść.
<laughs> Chodź tam takie dwa cielaki, kurwa. No trudno, czasem bywa i tak. Coś mid, ja nie patrzę od okna.
Jest mi dużo.
Short, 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 short. Jeszcze jeden mid na pewno.
Ta. Ej, dostał w nogi! 84. Snajper, AWP jest w tym. Dobra, jeszcze jeden ma 10. Na wnęce albo na ekranie. Nice. Weź AWP. O właśnie. I ostatnie apsy. Ostatnie na pałaca. Rzucisz AWP? Śruba?
A gdzie masz?
To weź ziomkiem
No nie mam na MK za bardzo.
spoko.
Kręcę was jak...
Zdobędę te 2K czy 20K czy...
Dobra, pójdę na mida, bo jestem za wupką. Szybciutko. Spróbujemy coś tam kliknąć, moi drodzy. I oczywiście wiedziałem, że zawsze mi to nie siedzi, kurde. Cholerne mołotowy.
Jakieś kroki aparty. Palą auto.
Podjeżdżałem babę. Ratuję. Śruba się spalił.
Jeden obity, a już będzie plantował chyba.
No bo jest.
Ajajaj, jest na prawo od okna, jak wyskakujesz. Twoja lewa, zielona.
Elektryk, elektryk.
A
Dobra, i ostatni aparty. Czekaj, czekaj, nie defuj. No nie. No nie!
Defuj, defuj, defuj.
I brój, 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 zdążysz, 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 zdążysz.
Patrz.
Zdążysz, bez problemu. Huh, AWP auto, AWP auto.
Wujek, czemu tak na pierwszym razem nie
Auto, auto. No.
Byśmy to wygrali.
Nie chciał pokazywać tak szybko swoich umiejętności.
Dokładnie.
Siadł mu meczyk, no.
Wszystko musi.
Ja to przykampię się. A dobra, nie.
Dobra, ja jestem martwy, kurwa, jebany scout.
Czekaj, mordo, pomagam ci, fleszuję sobie.
A będzie?
Nic nie słychać, nic nie widać. Jest A.
Ratuję.
Pałace wychyliłem.
O kurde! O Jesus!
Jo!
Widziałeś to?
Co zawał w ogóle?
O matko.
Rampa.
Gdzie on był? Jest gdzieś przy besie. Nice.
Uuu, dym.
Dyna, co ty robisz na tym B?
Przeżywam jeszcze, bo przed chwilą miałam taką zadymę potężną.
Cio, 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 cio.
No mówię ci.
Zadyma potężna.
No naprawdę biegnę apartami przed siebie, nie patrzę, nie lecę, lecę.
Fiu, fiu, zadymka.
Wbiegłam, skoczyłam chłopowi na łeb, chłop ogarnął dopiero wtedy, że ja wskoczyłam,
Fioletowy, daj coś, byku. MK.
<laughs> Za późno.
wyciągnęłam broń i go zabiłam.
Ty awansa będziesz.
P90 po prostu.
Jak ja teraz wychylę? No, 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 elegancko, no. Zawał, rozumiem.
A, smoki lecą.
Nie bój się, bo cię słuchałem, słyszałem, że biegłeś, wyskoczyłaś gościowi na ryj i taki zawał. Spoko, spoko. Tylko musiałem, jeszcze w międzyczasie, jak mi to opowiadałaś, to musiałem okrzyczeć wujka, bo wujek mi mówi przy zaczęciu rundy już. O, osłaniam cię, wbijaj się tam, dawaj, czekaj, ja ci zafleszuję jeszcze za ciebie, dawaj.
Kurde.
Flash, dawaj, dawaj, dawaj. Go, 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 go.
A tu pusto jest.
<laughs> B jadą, PKB. BS-owo już jeden, jeden BS, jeden elektryk.
Ja muszę...
Kurwa! Potrzebuję. A dobra, eko zagrajmy.
Mogę rzucić, mogę rzucić.
Nie, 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 nie. No, digla może rzucić mi też, nie.
Rzuć mi coś.
No i lecimy. Bijam się na under.
Kurwa mać. Rampa.
A widzicie, Truqusowy was robi. Truqusowy was robi. Ej, ich dżungla wjechał. Nie róbmy sobie jaj, kurwa. Plecy mit. A nie mam ammo. Nie mam ammo. Tun, turun, turun, tun, tun. O, ja teraz dopiero zobaczyłem, czy to się nagrywa i dobrze, że się nagrywa, bo już kilka razy miałem tak, że niby wystartowało nagrywanie, ale nie nagrywało. Nie wiem dlaczego.
Spokojnie, bym ci ugrał drugi raz.
<laughs> Ty byś mi ugrał, kurde. Oj, Jasiu, Jasiu. O, coś B flash.
Ej, dobra, a jest czysto, będzie B. Prawdopodobnie.
Jest jeszcze jeden, kurwa. Dzięki.
Dzięki.
Nie mów dzięki.
Śruba, rzucisz AWP? Tu jest ten.
Przepraszam, proszę się uspokoić.
<laughs> Stary ty szef jesteś, koledzy XD. Palę, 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 palę.
A, dobra.
I zaraz ci dorzucę smoka i se tam siedź.
Ja mam smoka.
Ale ja ci rzucę, bo ja będę na szorcie, żebyś ty mogła sobie dorzucić później.
Nie wiem, czy siad dobry. Zobacz.
A czy B?
No, może być.
Nie słychać nic na.
Widać od dołu.
Ajajaj, konektor jest. Kto patrzy tego mida do chuja?
Ej, fioletowy masz Famasa. Famas miał być dla ciebie, nie
Ale to jest pierwsze słowo do dziennika, mordo. <laughs> Dobra, famasem strzelać nie umiem, więc podejdę sobie. Ja na zabawce.
User joined your channel.
Nie, i dalej ktoś będzie wbijał.
Rampa.
Pałac.
Pałace są, jeszcze i rampa.
Pod oknem jest typ chyba. Nie wiem, gdzie się ten śruba wyjebał, nie dał info.
Obity mocno. Minus 90. Pałac minus 90 i rampa minus 90.
Spróbujemy wyjść przez smoka.
Uuu.
O. O.
Klacz, orki.
Próbuję ich jak najwięcej zabić. O kurde, no nie, wiedziałem, że jak podejdę, to się okno wychyli. Kurde.
Jedna eko, tak jak powiedzieć.
Robimy stack.
Tak, jedno eko i no spoko. O, jeszcze ci dzieciak pocisnął.
Teraz wywołałeś demona, kumpel, właśnie w tym momencie.
O, jeszcze ci dzieciak pocisnął, no nieźle.
<laughs> Czekaj, dajcie przerwę, idę ten.
On ma bardziej damski głos niż ty.
Co ma?
Co?
On ma bardziej damski głos Martyna niż ty.
<laughs>
Kurde, to ja się osłania.
Ale na pewno bardziej męski nie w każdym.
Coś na.
Na rampie.
Eko jeszcze.
No, ale takie na digle.
Bez sensu.
Dawaj wszyscy rampę, wszyscy rampę.
A nie, a ja sobie teraz pójdę na B. O. Też sobie pójdę na przekór, tak jak on poszedł mi.
Ja też. On digla kupuje i raszuje, bardzo mądre.
No.
No tak.
Kolega bardzo inteligentny. Dobra, jest AWP nam idzie.
Pałace był? Dobra.
Jest pod konektorem.
Jeden.
Konektor będą wjeżdżać.
Masz Martynka, bo ja mam mało życia.
Miałem 40.
Ja 22.
Jeden SB. Idzie kuchnia.
Dobra, teraz lecimy.
Teraz już zagram na poważnie, szybkie dwie rundy i kończymy to.
Ej, wujek.
Co jest?
Czyżby kolejny remis?
No weź.
User in your channel timed out.
Co się stało?
User entered your channel.
Prank. Marcin był prank.
Smoki.
Nice.
Na.
Nice.
Od okna może być, uważaj niebieski.
Idźcie tam, ja stoję przy B.
Patrz mi connect, czy nikt nie wchodzi.
No kurwa, wupa jest na akurat. Nie słyszałeś kroków ani nic? Daj mi snajpę.
Śruba, rzuć fioletowemu coś, ostatnia runda.
Rzuć mi tą snajpę, gościu.
Nie mogę snajperki, trzy.
Teraz wujek leci.
Serio?
Aha, i jeszcze dwa augi.
Muszę Turkusowe wziąć.
Mamy remis.
Kochani, zobaczymy jeszcze dropik i będziemy się żegnać. Karabinem snajperskim 17 z 28. Jakbym grał kałachem w tym, to by było easy. No.
Ja już nie gram.
Widzicie, że ani nie ma rank up, ani nic. Dziękuję wam, kochani, wszystkim bardzo serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!